Siemanko drodzy widzowie, witam was, ja z tej strony kanału Baldzikspacjadwanaście i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z gry Call of Duty Black Ops cztery. Drodzy widzowie, w wcześniejszym odcinku miałem naprawdę słaby level, jak widzicie widzowie, grind, lek, ostry grind poleciał, już czterdziesty pierwszy i w dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, mam nadzieję, że zagramy sobie grę. Oczywiście zagramy sobie, zagramy sobie kałasznikowem, bo widzicie widzowie, trochę jest polepszany, będziemy wbijać na nim jedenasty level i dzisiaj postaram się odblokować broń M szesnaście. M szesnaście chcę odblokować przy okazji drop, tylko musimy zagrać gry. Zobaczymy, czy będzie gra. Zaczynajmy. Dobra widzowie, dołączyłem do znajomego, więc spoko, spoko, przywitam się.
Zbliżają się wojska rządowe.
Hello. Pierwszy killek.
Wrogi B S P w okolicy.
Zero killi, okej. Termiter, Mickey, znam go też. Ryt P L, ciekawe czy z Polakiem jest, to ja go też znam. Kani. Napiszę mu Red P L, jesteś Polakiem śmierdzielem.
Przegrywamy walkę.
Możliwe, że trafiłem na Polaka śmierdzioszka.
U P w okolicy.
Jeden. I dwa, dwa sieka, kile.
Wrogi K B S P nad nami.
Skok. Kurwa.
Wróg uruchomił nadajnik D Z T.
Dobra, niestety nie udało się. Na pewno widzowie zmienię sobie ten build pod A K, bo mam teraz fajne, mam attachmenty kolbę, czyli szybsze chodzenie na na, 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 na prawym, nie?
Uwaga, mamy wrogi nadajnik D Z T. Nie dajcie się pokonać.
Yy. Jeszcze widzowie szybsze patrzenie przez celownik. Szybsze palenie, patrzenie przez celownik oraz, drodzy widzowie, yy, szybsze magazynki.
Nad nami wrogi B S P.
Nie potrzebuję takiego szybkiego magazynka, zdecydowanie szybsza była, lepsza była szybko strzelać, ponieważ ten kałasznikow to to. Sekso. Ale noob! Widzowie, gramy defensywnie. Bo oni zraszują, oni tam będą stać, ale ja tu stoję i czekam. Ci widzowie, udało się. Widzowie, robot tutaj wydaje dźwięki chodzenia jako robot. Wow, to jest naprawdę niesamowita gra. Nie wiem, czy w Black Ops trzy jest tak samo, nie? Ale kocham, kocham tą grę, po prostu kocham Black Ops cztery.
Okolicy.
Dobra, jeden. Dwa.
Przejęliśmy kontrolę.
Ale sieka, nie? Ten kałaszek sieka nieźle. Widzowie, teraz zmiana, zmiana strony. Idziemy tą stronę, którą przyszliśmy. Idziemy tutaj, na, na tą górkę. Dajmy spraya.
Zniszczmy ten.
Nad nami wrogi B S P.
Dwa, trzy. No i ginę. Nie, nie zdążyłem, nie? Widzowie, to jest klasik. Nie, z tym termitem nie wygram. Nie ma szans, żebym z nim wygrał, szczerze. Ani, chociaż nawet jeden pojedynek. Chłopczyk tak dobrze gra. Znowu do niego trafiam, nie? Znowu. Jest asystka. Szybkie ten.
Nad nami wrogi pakiet wsparcia.
Oj, oj.
Uwaga, wróg przemierza stadion.
Dobra, szybki switch. No i zajebiście, darmowa asystka. Aj! Dobra. A respawn spawnów jest niestety. Oj, oj, oj. Klasyczek, nie? Drodzy widzowie, klasyczek. Guinness. Drodzy widzowie, no przykra gra, przykra gra. Na jeden ten chłopczyk idzie. Ha! Weź. Popracuj, chłopcze. Ale sieka, widzowie. Mniej niż sekundę mnie rozwalił. O tak. Dobra. Teraz widzowie, jest godzina druga trzydzieści, dwudziestego trzeciego lipca, jak to nagrywam, nie? I o dziwo jest granie, bo to w tą grę grają głównie Amerykanie, widzicie widzowie, ping sto sześćdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt, yy, no i sto siedemdziesiąt jeden, to są gracze amerykańscy, a reszta to są gracze europejscy, tacy jak ja.
Wrogi B S P w okolicy.
Śmierdzioszek, tacy jak ja, właśnie ginie. Dobra widzowie, pokażę wam robocika, bo robocik jest naprawdę mocny. No i ginę i tak, nie? Robocik jest mocny, ale chłopczyk ma lokusa, broń D L C, z ilo celownikiem, nie, i se kasuje mnie. No to jest klasyczek tej gry. No bo na szczęście go wykasowałem. Teraz tego zdrajcę.
Wrogi inżynier zlikwidowany.
Dobra, teraz przejdźmy tutaj. Wiem, że nam idzie jest jeden.
Nad nami wrogi B S P.
Co jest?
Nadlatuje wrogi pakiet wsparcia.
Niesamowite, nie? Szkoda.
Nad nami.
Headshot. O, fajny skinek widzowie, bardzo lubię tego skina. Monsoon jest spoko skinem w tej grze. Ale to jest klasyk, nie? Widzowie jest słaby. Klasycznie eksplikujesz, nie? Zawsze eksplikujesz, nie?
Odciął pół drogi, nie? Klasyk. Klasyk tej gry, no po prostu widzowie, ta gra to jest zawsze tak, że jedna drużyna albo dominuje cię.
Uwaga, nad nami wrogi pakiet wsparcia.
Ojej, co się dzieje? Widzowie, ta gra wygląda tak, albo jesteś kurwa... Albo ty wygrywasz dominująco, albo nie. No w tym przypadku to ginę jak pies, nie? To jest ten sam, który mnie rozwalił, nie?
Uwaga, wróg uruchomił wieżyczkę.
No, to jest niesamowita gra, no naprawdę widzowie, to jest takie przykre, jak ci gracze tak grają.
Mamy kilka wrogich B S P.
Wow.
Nie płacą nam za klęski. Walczcie nami.
Chyba podniósł mi karabinek, nie. Gra nadal tym augiem, sorry widzowie, za uderzenie mikrofona.
B S P.
Może zrobimy jeszcze jednego killa. Nie. Dobra widzowie, nie wiem, czy zagramy kolejną grę szczerze, nie, naprawdę. Bo tutaj ja na ich miejscu bym zrage quitował, ale mam akurat misję, więc ja nie będę rage quitował. Zniszczyłem, ale i tak wybuchłem, nie no. Geniusz.
Uwaga, wrogi helikopter szturmowy.
Dobra. Widzowie, nie wiem, czy się uda, czy zdobędę teraz tyle X P. O, mamy! Jest, odblokowaliśmy. Widzowie, mamy to. Mamy to. pięćdziesiąt tych. Więc teraz, drodzy widzowie, załóżmy sobie oczywiście ładny, ładny ten, ładny skinek. I M szesnaście. Wymieniamy. Bierzemy.
Otworzysz w końcu te walizki?
Skrzynki, okej. M szesnaście, znakomicie. Natura i skin do Titana, super. A skrzynię, dobra, mam.
W końcu te walizki?
Tak, otwieram, otwieram, chłopcze.
Mówiłem ci, że mam
G K S i skin do tego, super. O, broń! Kolejna! Widzowie, kolejna broń! To snajperka w dodatku. Znakomicie, okultyzm, to na pewno tego nie będziemy używać. Znakomicie, widzowie, snajperka odblokowana za free. Yy, tutaj śmieci do koszki, super. Druid. Wardęga. Dobra, widzę, ostatnia skrzyneczka. O, to syf raczej. O, Hades jedynie, to jest spoko. Dobra, widzowie, no super. Szczerze, nie spodziewałem się aż tylu śmieci. Widzowie, no nie odpalimy teraz gry, widzicie, potrzeba dwóch graczy, nie? Jest godzina druga trzydzieści sześć, to raczej sobie nie pogramy już. Chociaż fajnie by było, nie? Dobra, karabiny taktyczne. Karabiny taktyczne to jest, okej. Ale ta broń ma tych dodatków. O, jeden gracz jeszcze, okej, super.
No drodzy widzowie, no tutaj naprawdę nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Dobra, to pododajmy sobie to, co możemy, czyli to, to możemy wywalić, bo to i tak taki syf. Efekt śmierci jest do Kałasznikowa, okej. Deszcz szmalu, okej, super. Widzowie, ta gra ma takich, wiecie, dużo takich śmieciowych jakichś yy, dodatków. Kamuflaż reaktywny. Użyj tego kamuflażu i zabij pięć wrogów w trakcie jednej gry, by ujawnić formę reaktywną. Spoko, nie? Spoko, szczerze spoko, jakiś evencik. Tylko Titan jest strasznie słaby. Hewelina jest, widzowie, mocna, szczerze. No, wow, Hewelina, wow. Wow. A możemy dać ilo? Nie możemy dać ilo, okej. Dobra, widzowie, no nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji, ale weźmy moją sta starą snajperkę, bo ona ma być taka, jaka ma być. F M J, F M J dwa i duży kaliber. Tylko szkoda, że nie zagramy sobie, widzowie, nie? Także widzowie, no nie pozostaje nic innego, tylko czekać, także no wrócę do was, jak gra się rozpocznie, albo nie. Także widzowie, no widzicie, gra się skraszowała, super. Także szybko zresetuję i wkraczam dalej do lobby. Drodzy widzowie, witam was. Wybaczcie mi, że z gry, ale yy, to jest cud. Nagrywam to, widzowie, no z pięć dni po wcześniejszej tego, bo nie mogłem znaleźć lobby, rozumiecie to, widzowie, przez pięć dni próbowałem. No gramy, gramy w Call of Duty, widzowie, drop broni. Dzisiaj przetestujemy sobie, w pierwszy, pierwszy, pierwszy przetestujemy sobie y, tą snajperkę Javelinę. Zobaczymy, jak się gra. Dziwnie się gra, widzowie, jakieś mam lagi chyba.
Nadlatuje wrogi helikopter szturmowy.
Widzowie, zmieniłem herce. O, trafiłem w nogi akurat, nie? Widzowie, no jest jak jest. Powiem szczerze, jest jak jest. Tu chłopczyk, chłopczyk, za-, czy zdobędę killa na nim? Uciek-, ucieknął.
Wrogi pakiet wsparcia.
Widzowie, headshot pierwszy, mamy to. Pierwszy kill i od razu upgrade broni, widzowie. To jest to, co lubię. Chłopczyk. I jest drugi kill. Widzowie, przez właśnie tr-, dziwnie mi się gra teraz. Black Ops cztery, bo przez ten czas grałem w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Kto zna, to zna. Kontrowersyjne Call of Duty właśnie. Następne po tym, nie? To jest najcieka-, najciekawsze. Aha, przeżył. Jaki noob ze mnie.
Ajajaj. Się gapi jeszcze na mnie. Nie patrz się. A ten, ten też ma tą broń. Dobrze mu idzie.
Wrogi grot na obszarze działań. Nad nami wrogi B S P.
Bez słaba jest ta broń, szczerze. Jeden kill na razie tylko. Dobre miejsce na campspota.
Dobra, rób co do ciebie należy. Wygrywają. Nacieraj.
No, ta broń bije za mało damage'a, szczerze. Albo też jestem noobem. Widzowie, napiłem się wody. Kolejna gra, kolejna gra. Fire Range, noc. Granie snajperki. Mapa średnia, naprawdę, szczerze powiem, beznadziejna mapa. Ale no takie są w tej grze, nie? O. Widzowie, te wszystkie mapy jakieś zmienne, to jest taki szmelc. Jest, mamy kill drugi. Drugi kill, drodzy widzowie. Trzeci kill, drodzy widzowie. Tak się wstaje. Ajajaj. Widzowie, trickshot, trickshot, trickshot. Boom.
Czuć przelot B S P.
Widzowie, dało się trzy kille na razie, więc trochę jeszcze musimy grać.
Potrzebujemy tu B S P.
Widzowie, ta mapa jest taka tragiczna i też lagi mam jakieś, nie? Sorry, my computer is broken, broken. Jest kill, drodzy widzowie, czwarty kill. Widzowie, trickshot, trickshot, trickshot. Dobra, uleczonko. Czy widzowie szybki reload dać tej broni? Nie większy magazynek, tylko szybki reload. I to, aj kurde, nie omo. Ale i taki skill. Piąty kill, widzowie, ze snajperki. No, z kolby, ale piąty kill, nie? O, zmiana respawnu, zmiana respawnu. Wie- większe magazynki i szybszy reload, nie widzowie, to jest dobry upgrade do tej broni, bo ona jest tragiczna bez tego, jest bardzo słaba.
Zakładam zasięg.
No, dwie kulki w niego trafiłem. Jest piąty kill teraz, piąty kill. Trickshot, trickshot, it's time for trickshot, okej. Respawn, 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 wchodzimy, kampimy. Nie udało się. Nie ruszy, o, wiedzą, a z kolby.
Jest kill, drodzy widzowie. Szósty kill w głowę. W głowę ja zabiję na strzała, no. Te- tego wymagałem po snajperce, będę szczerym, nie? Oj. Aj, to na blisko jeszcze był chłopczyk. I ostatnia kulka. Let's go. Raszował, nie? Drodzy widzowie, miałem taki plan, żeby... Jeżeli, jeżeli gry pozwolą oczywiście, nie wiadomo ile będzie gier Black Ops cztery na P C, to zrobię... Mam wymaganie na zabicie czterdzieści chyba ludzi, tam pięćdziesiąt. pięćdziesiąt chyba, nie, czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści killi z... Z pistoletu, więc będziemy grać pistolecikiem w tej grze, drodzy widzowie. Takim strife'em, tylko jeszcze go trochę ulepszymy. To jest klasa snajperką. Chcę pierw zagrać snajperką, snajperką. Oj, drodzy widzowie, to raczej tyle. Chyba tyle, przeładujemy. I tak ginę, nie? Oj, drodzy widzowie, ciężka gra.
Drodzy widzowie, w tym odcinku odblokowaliśmy karabinek M szesnaście oraz dodatkowo karabinek snajperski, którym dzisiaj graliśmy. W następnym odcinku z Call of Duty będzie granie nowymi skinami oraz wbijanie killi na pistolecie oraz możliwe, że granie karabinkiem M szesnaście. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia.